Dzień dobry. Tym razem przybliżę Państwu sylwetkę naszego B M W X siedem w wersji M pięćdziesiąt i. Samochód jest z polskiego salonu absolutnie bezwypadkowy z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Natomiast jego pierwsza rejestracja to dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I co najważniejsze, auto jest jeszcze na gwarancji. Gwarancja jest do dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku lub do dwustu tysięcy kilometrów. I ten samochód posiada jeszcze pakiet darmowych serwisów, y, do dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku lub do stu tysięcy kilometrów. To auto obecnie ma przejechane pięćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów, więc z tych wszystkich dodatków, e, i gwarancji możemy jeszcze sobie długo korzystać. Auto w przepięknej konfiguracji, e, w kolorze o nazwie Manhattan Metallic, taki oliwkowo-brązowy kolor. E, w słońcu wygląda fenomenalnie. Zresztą jest to teraz, myślę, bardzo modny kolor. Jeszcze w połączeniu z pakietem, e, Shadowline, czyli wszystkie elementy zewnętrzne są w kolorze czarnym. To auto wygląda niesamowicie elegancko, niesamowicie dostojnie. I co tu dużo mówić, jest rewelacyjnie skonfigurowane, bardzo bogata konfiguracja i auto jest bardzo, ale to bardzo zadbane. Powłoka lakiernicza prezentuje się tutaj po prostu rewelacyjnie. Samochód jest wyposażony w kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, więc jest kamera z przodu. Mamy kamery tutaj pod lusterkami oraz oczywiście z tyłu. Ale oprócz kamer jest też system Night Vision. Jest to noktowizor czy też, e, kamera termowizyjna, ponieważ jeżeli zobaczymy na monitorze, e, sylwetkę osoby lub, e, zwierzęcia, e, jest ona podświetlana, e, na żółto i mocno wyróżnia się z tła. E, jest to według mnie rewelacyjna funkcja. Auto jest, e, wyposażone w reflektory laserowe, reflektory o rewelacyjnym designie, prezentują się świetnie. Tutaj oczywiście, jak na wersję M przystało, jest, e, układ hamulcowy M, zawieszenie M, nawet układ wydechowy M, nawet jest tutaj, e, mechanizm różnicowy M, czyli taka, e, szpera.
Mamy felgi dwadzieścia dwa cale, potężne felgi w idealnym stanie, felgi bez żadnych oznak, e, uszkodzeń. Do tego mamy założone zupełnie nowe opony. Opony założone są w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Po prostu nówki, co tu dużo mówić. Mamy relingi dachowe, jest panoramiczny dach. Samochód, e, jest wyposażony w pneumatyczne zawieszenie. Do tego mamy skrętną tylną oś. Jest i oznaczenie M pięćdziesiąt i. Oczywiście nie wspomniałem, to oznaczenie informuje nas, że pod maską mamy silnik cztery i cztery dziesiąte litra, oczywiście jednostka benzynowa o mocy aż pięciuset trzydziestu koni mechanicznych, <laughs> więc, y, jest to bardzo szybki i bardzo mocny samochód. To, tego nie da się ukryć po prostu. To wszystko tutaj prezentuje się rewelacyjnie. Jest i oczywiście kamera cofania. Jest oznaczenie, o którym już wspomniałem. Wszystkie elementy ozdobne są w kolorze czarnym. Nawiązuje to oczywiście do Shadowline'a. Charakterystyczny też, y, dyfuzor, taka dokładka zderzaka w antracytowym kolorze. Jest to też, e, element, e, taki charakterystyczny dla pakietu M. Auto jest siedmiomiejscowe, więc myślę, że jest to idealny kandydat na rodzinne auto. No i ten kolor w połączeniu z Shadow, Shadowline'em dla mnie rewelacja, coś pięknego. Mieliśmy w podobnym kolorze B M W X sześć, e, które robiło równie niesamowite wrażenie. Nasze B M W X siedem jest wyposażone w head-up. Mamy tutaj komfortowy dostęp. Jest asystent martwego pola. Mamy tutaj soft close, czyli automatyczne domykanie drzwi. Do tego oczywiście takie dywany świetlne charaktery-, charakterystyczne dla B M W. Oczywiście są również podświetlane klamki.
No i zobaczmy to wnętrze. I uważam, że połączenie tej brązowej tapicerki skórzanej z tym lakierem takim oliwkowym, czy też można powiedzieć brązowym, w każdym razie Manhattan Metallic, to jest według mnie rewelacyjne, idealne połączenie. Wygląda to niesamowicie elegancko. Oczywiście mamy tutaj oświetlenie ambiente, e, oświetlenie z możliwością zmiany koloru, więc tutaj kolor można sobie ustawić według własnych preferencji. Auto jest bardzo zadbane. Tutaj oczywiście również boczki obszyte tapicerką skórzaną. Mamy tutaj aktywne oświetlenie ambiente, więc te paski na drzwiach mrugają w momencie, kiedy otwieramy drzwi na zapłonie. Do tego oczywiście lusterka elektrycznie regulowane i składane. Pamięć foteli, fotel kierowcy oraz fotel pasażera również jest z pamięcią. Do tego podświetlane nakładki progowe z logiem M pięćdziesiąt i. Proszę, tak to się prezentuje. Nakładki na pedały również z serii M. A jeżeli chodzi o fotele, oczywiście w całości obszyte tapicerką skórzaną. Wszystko w rewelacyjnym stanie. Fotele w pełni regulowane elektrycznie. Rewelacyjny stan tapicerki. Deska rozdzielcza również obszyta tapicerką skórzaną. Tutaj nawet poduszka powietrzna jest obszyta skórą. Jest tutaj przycisk właśnie do Night Vision. Kolumna kierownicza jest regulowana elektrycznie. Do tego, jeżeli chodzi o elementy dekoracyjne, mamy tutaj takie czarne drewno. Nagłośnienie to Harman Kardon. I zobaczmy, co my tutaj mamy. Jest asystent zjeżdżania ze wzniesienia. Tutaj mamy możliwość ustawienia naszego zawieszenia pneumatycznego. Jest wybór trybu pracy naszego samochodu. Jest tutaj przycisk od kamery trzysta sześćdziesiąt stopni. A jeżeli chodzi o kierownicę, może wcześniej sobie uruchomimy nasz samochód.
Kierownica jest podgrzewana. Oczywiście jest z łopatkami. I co my tutaj mamy? Jest asystent układu kierowniczego, jest asystent pasa ruchu. Mamy oczywiście aktywny, adaptacyjny tempomat, jest limit prędkości. Samochód jest niesamowicie bogato skonfigurowany. Jest tutaj nawet ogrzewanie postojowe, jest cały pakiet związany z asystentami bezpieczeństwa i asystentami ułatwiającymi nam poruszanie się tym samochodem. Asystent parkowania, no naprawdę jest tutaj wszystko chyba, czego możemy sobie tylko zapragnąć. Oczywiście kamera trzysta sześćdziesiąt stopni, ekran już jest dotykowy. Tutaj właśnie mamy, tylko musimy sobie wyłączyć wsteczny i mamy możliwość skonfigurowania ustawień bezpieczeństwa. Funkcji jest bardzo dużo. Samochód oczywiście wspiera Android Auto i CarPlaya, więc nie ma problemu z podłączeniem telefonu do tego samochodu. Jeżeli chodzi o fotele, fotele są wentylowane, są również podgrzewane. Tak jak widać, samochód nas informuje, że jest tutaj możliwość sterowania gestem tym wyświetlaczem. Podsufitka obszyta czarną alkantarą. Do tego, jak już wspominałem, potężny panoramiczny dach. Tutaj jest bardzo fajna funkcja, czyli cup holder, który jest albo schładzany, albo podgrzewany. I co najważniejsze, one działają sobie tutaj oddzielnie. Oprócz tego mamy ładowarkę indukcyjną. W podłokietniku jest złącze U S B C. Jeżeli chodzi o ogrzewanie w tym samochodzie, to nie tylko ogrzewane są fotele, ale również ogrzewane są podłokietniki.
Mamy również tutaj szyby warstwowe, które zapewniają nam izolację termiczną i akustyczną. A z tyłu mamy system multimedialny. Ekrany oczywiście również dotykowe. O, tak to właśnie wygląda, czyli dynamiczne oświetlenie ambiente. Informuje, że drzwi są otwarte i na pewno nadjeżdżający kierowcy będą to widzieć w nocy. Jeżeli chodzi o tylną kanapę, ona oczywiście jest w pełni regulowana elektrycznie, elektrycznie również składana. Mamy tutaj Isofix. Tylna kanapa również jest podgrzewana. Mamy tutaj możliwość włożenia sobie płyty, no właśnie pod tylny zestaw multimedialny są wejścia na słuchawki, a tutaj na samym dole mamy również dwa wejścia U S B C. Oprócz tego jest podłokietnik. Podłokietnik jest z cup holderem. Jest też możliwość złożenia centralnej części naszej kanapy. Oczywiście cała kanapa jest również składana. A tak wygląda moment, w którym możemy zasiąść na trzecim rzędzie siedzeń w naszym B M W X siedem. Tutaj również Isofix. Oprócz tego pasażerowie tutaj mają swoje ładowarki U S B C. Tak jak widać, nawet tutaj jest dynamiczne oświetlenie, które nas informuje, że drzwi są otwarte. Tylny rząd siedzeń, przepraszam, trzeci rząd siedzeń również jest podgrzewany. Podgrzewany, znaczy cała, całe sterowanie jest tutaj w tym miejscu. Klapa elektrycznie podnoszona i opuszczana. Oprócz tego mamy tutaj możliwość opuszczenia tylnej części samochodu w celach ułatwienia załadunku. I ten dolny próg również jest elektrycznie opuszczany.
Mamy tutaj przyciski do składania trzeciego i drugiego rzędu siedzeń. W tym momencie możemy sobie zrobić potężną przestrzeń załadunkową w momencie, kiedy kładziemy oba rzędy. Auto jest bardzo pojemne. Oprócz tego mamy tutaj schowek. Jest tutaj roleta zabezpieczająca ładunek. Samochód, jak już wspominałem, jest bardzo zadbany. Tutaj tapicerka, nie ma żadnych mankamentów, żadnych oznak uszkodzeń. Poduszki na zagłówkach. Tutaj możemy sobie złożyć tylny rząd siedzeń. W tym miejscu również mamy przyciski do składania foteli. A strona pasażera wygląda w następujący sposób. Samochód perfekcyjnie zadbany, niesamowicie komfortowy, no i w tej specyfikacji bardzo elegancki. Tak jak mówiłem, fotele pasażera również z pamięcią, fotel pasażera z pamięcią, w pełni regulowany elektrycznie. I to czarne drewno tutaj świetnie się komponuje. Wszystko jest w stanie idealnym. Samochód oczywiście serwisowany tylko w A S O B M W z bardzo klarowną historią serwisową. No i co tutaj dużo mówić? No, myślę, że w kwestii wyposażenia to tylko ułamek tego, co tutaj Państwu przedstawiłem w stosunku do całej specyfikacji tego auta. Auto jest niesamowicie zadbane. Mamy tutaj nowe opony, Silnik cztery przecinek cztery litra o mocy pięciuset trzydziestu koni mechanicznych, pneumatyczne zawieszenie, skrętną tylną oś, układ wydechowy M, mechanizm różnicowy M. Do tego oczywiście zaciski, potężne hamulce, które muszą zatrzymać tak mocny samochód. Auto, którym jeździ się rewelacyjnie i dzięki tej tylnej osi nie sprawia problemu, jeżeli chodzi o manewrowanie tym aucie w mieście. To auto sprawia wrażenie bardzo zwinnego, takiego sprytnego, mimo tych gabarytów. Jeżeli chodzi o pełną specyfikację tego auta e, oraz taki dokładny opis wraz z szczegółową galerią zdjęć, zapraszam Państwa na naszą stronę internetową w w w kropka samochody z klasą kropka p l. Tam znajdziecie wszystkie niezbędne informacje. Z mojej strony na tą chwilę to wszystko. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie.